Toruń, Kraków i Kielce to miasta, które odwiedzę ze szkoleniem Akademia Kontraktów Budowlanych. To jednodniowy rajd przez największe wyboje placu budowy, takie jak roboty dodatkowe, naruszenia terminów i jakości czy kary umowne. Toruń odwiedzę 17 października, Kraków 24 października, a Kielce 22 listopada. Szczegółową agendę i cennik szkolenia znajdziesz na stronie prawniknabudowie.com/akademia, a zarejestrować możesz się pisząc na adres szkolenia@kancelariamroz.pl. Raz jeszcze agenda i cennik prawniknabudowie.com/akademia, a rejestracja mail na szkolenia@kancelariamroz.pl. Do zobaczenia w Twoim mieście. Protokoły odbioru. Ogromnie ważne, wszędzie spotykane, oprócz przepisów. Bo to jest jedna ze sfer wyrobionych w praktyce. Jeżeli otworzycie Państwo sobie kodeks cywilny, przewiniecie karty do umowy o roboty budowlane, to tam o protokołach odbioru nie znajdziecie nic. Nie znajdziecie, ponieważ to jest efekt praktyki i przepisów. One pełnią rolę, czy powinny pełnić rolę taką księgi życzeń i zażaleń. Czyli co zamawiający uważa na temat robót. Znów dzieląc się konkretnymi rekomendacjami, unikałbym zabawy w protokół w wersji na ostrzu noża. Czyli ta często spotykana sytuacja, gdzie ten protokół to jest w nieedytowalnym PDF-ie, gotowy już tak naprawdę na dzień spotkania odbiorowego i podpisujecie tak albo wcale. I to nie jest nawet korzystne z perspektywy zamawiającego. Gdyż jeżeli dojdzie do tego, że nie podpisujemy, no bo chociażby klasycznie w protokole znajdują się uwagi o dacie zakończenia robót. I może być już spór między stronami co do tego, kiedy roboty się skończyły. Bo jedna strona stwierdzi, że skończone były x czasu temu, tylko wy przedłużacie procedurę odbiorową, a zamawiający twierdzi, że absolutnie nie, dzisiaj spisujemy, dzisiaj są zakończone. I stawiamy sprawę na ostrzu noża, podpisujemy tak albo wcale i okazuje się, że zamawiający nie ma, czy może inaczej, nie istnieje taki sztywny dowód pokazujący, co i kiedy się wydarzyło, co strony miały na myśli, co komunikowały. A mógł taki powstać, podpisany przez obie strony. I szczerze mówiąc, on w przypadku sporów o odbiory bardziej potrzebny jest zamawiającemu niż wykonawcy. Dlaczego? O tym za chwilę. Moją rekomendacją jest takie podejście terapeutyczne do protokołów odbioru. Dajmy się wygadać obu stronom.
Jeżeli jest kwestia chociażby tego terminu odbioru, o którym wspominałem, on jest sporny. Zamawiający wpisał go domyślnie w tym swoim protokole w PDF-ie jako 31 lipca 2024. Pozwólmy wykonawcy, jeżeli on się z tym nie zgadza, w swoich uwagach do protokołu zapisać, że według niego to roboty były zakończone już 14 lipca. Wcześniej. Dzięki temu podpiszemy dokument i będziemy widzieli, znowu mamy uchwytną, namacalne taką zdjęcie rzeczywistości z danego dnia, co strony tam wtedy stwierdziły. Podobnie z wadami. Nie wszystkie muszą być brane na klatę przez wykonawcę. On może nie zgadzać się z częścią, z częścią może stwierdzić, że on musi jeszcze pogrzebać. Zamawiający niech poda swoje uwagi, wykonawca niech się do nich odniesie. Chociażby w ten sposób, że no to w zakresie od punktu numer 1 do 7 potwierdzam, że tutaj jest nieprawidłowość, zobowiązuję się do usunięcia w ciągu 14 dni, ale w zakresie od punktu 8 do 11 no to potrzebuję tutaj jeszcze ustalić, odniosę się w terminie 2 dni od dziś. A jeżeli chodzi o ostatni punkt protokołu, to w ogóle absolutnie kwestionuję i to nie jest wada, nie ma tutaj mojej odpowiedzialności. Znowu, mamy to zdjęcie pokazujące taki zrzut ekranu rzeczywistości i dlaczego ono ma większą wartość z perspektywy zamawiającego niż wykonawcy nawet? Ponieważ jeżeli są spory o odbiór i ja jako zamawiający twierdzę, że miałem podstawy, żeby odbioru nie dokonywać, to ja jako zamawiający będę to udowadniał w sądzie. Tutaj zamawiający wielokrotnie obserwuję, że nie mają świadomości i nie mają takiej refleksji, że tak naprawdę idą w kierunku wymagania od wykonawcy, żeby udowadniał, że nie jest wielbłądem. Nie, on nie będzie udowadniał. On udowodni, że zgłosił gotowość do robót, pokaże, że był wpis, stwierdzi, że roboty były gotowe i powie, że nie dogadaliśmy się co do odbioru. A nie było podstaw do jego odmowy, bo nie było wad istotnych. I zamawiający twierdzi, hola, jak nie było, jak były, to przecież gdyby nie było, to bym nie odmówił. No i sąd zapyta wtedy, dobrze, panie zamawiający, to poproszę o wskazanie konkretnie, jakie to były wady i dowody tego, że były tam wady istotne. No i zapada krępująca cisza. No bo cała procedura odbiorowa była już lata temu i na dobrą sprawę wykonawca najpewniej to ugiął się, zgiął kolano i coś tam naprawiał. Tylko jak ja teraz mam pokazać w tej zakończonej lata temu inwestycji, że 31 lipca 2024 w robotach występowały wady istotne? Skoro po prostu stwierdziłem, że dobra, to jak nie akceptujesz mojego protokołu, to nie podpisujemy go wcale. I nie ma śladu takiego namacalnego, który mogę pokazać dokumentu, zdjęć, nagrań, czegokolwiek, gdzie jest obraz rzeczywistości, że to ja mam rację.
Także z perspektywy zamawiającego bardzo pożądanym jest robienie tych zdjęć, taki album sobie tworzenie co do tego, jak rzeczywistość budowlana wyglądała. Z drugiej strony coś pocieszającego teraz, coś pozytywnego z perspektywy inwestorów, jeżeli chodzi o odbiory robót. Protokoły odbiorów to nie są takie kamienne tablice z dekalogiem, czyli jak już ktoś zszedł z tej góry Synaj ze spisaną listą wad, no to wiadomo, że nic ponadto nie może się ruszyć. Czyli wykonawcy często mówią, że ale hola hola, to wyście mi tego w odbiorze końcowym nie wskazali na protokole, więc ja nie ponoszę za to odpowiedzialności. Nie do końca tak działa ta sytuacja. Owszem, wykonawca nie ponosi odpowiedzialności za wady, których świadomość miał inwestor odbierając. Czyli jeżeli ja jako inwestor przyjmuję roboty, wiedząc, że są nie w porządku, mam pełną wiedzę na ten temat i nie zastrzegam nic w związku z tym. Nie wpisuję chociażby w protokole, że domagam się ich usunięcia, tylko taki akcept tych robót robię. No to wtedy jestem w ciemnym miejscu między dwoma pośladkami, jeżeli chodzi o swoją sytuację, o tą konkretną wadę, bo zaaprobowałem takie roboty. Ale absolutnie nie oznacza to i nie jest jednoznaczne z tym, że jeżeli ja coś przegapiłem najzwyczajniej w świecie, bo do tego będą sprowadzały się te sytuacje, a wyjdzie to później, stwierdzę wadę później, to temat jest zamknięty dlatego, że nie ma jej na protokole odbioru. Nie. Jak najbardziej w okresie rękojmi czy gwarancji jakości, jeżeli została udzielona, będę mógł dochodzić naprawy. Odbiory następować mogą nawet pomimo braku spisania protokołu. I to co więcej powiem, sądy nawet przyjmują tę ocenę w sytuacjach, gdzie umowy wprost wskazują, że wymóg spisania protokołu odbioru jest. Dlaczego przyjmują? Ponieważ kolejna ważna rzecz co do tego, co zakodować sobie, jeżeli chodzi o proces budowlany, co może być sprzeczne z stereotypami, które krążą po placach budów. Z perspektywy sądu, jeżeli kłócimy się już o odbiór, to okej, te wszystkie formalizmy umowne są fajne, ciekawe i tak dalej. Spór będzie się sprowadzał do tego, czy to nadawało się do odbioru, czy nie. Jeżeli się nadawało, to trzeba było to odebrać i zapłacić. I jeżeli twoją ścieżką argumentacyjną i całą twoją strategią obrony jest to, że z powodu formalizmu X, Y, Z opisanego w umowie mogłeś odmówić odbioru, to trzeba liczyć się z tym, że to nie jest najmocniejsza karta, nie najmocniejsza ręka, z którą siadasz do stołu pokerowego. Co jest typowym przejawem takiego odbioru bez odbioru? Przede wszystkim takie fizyczne przystąpienie do korzystania z robót. Bo jeżeli ja budowałem centrum magazynowe i kłócę się o odbiór, a tak naprawdę w tym centrum to działalność jest prowadzona od dłuższego czasu, to o czym ktoś w komentarzu wspominał przed przerwą, czyli jest pozwolenie na użytkowanie, a tu mówimy w ogóle też nie dość, że pozwolenie, to jeszcze faktyczne użytkowanie, no to ciężko mówić o tym, że roboty nie nadawały się do odbioru. Inne przykłady to częściowa zapłata wynagrodzenia czy zlecanie poprawek innej firmie. Jednostronny protokół odbioru, ten, o który pytanie już padło, może jest dopuszczalny. Już lata temu, o, swoją drogą patrzę, to z 98, to z roku, z którego pochodził mój pierwszy samochód. Czyli takie ile lat miało te moje niebieskie Polo Volkswagen. Tak dawno Sąd Najwyższy stwierdził, że odbierać roboty, stwierdził, że jednostronne odbiory zastrzegać można, chociaż pokazać można też wyroki już nieco świeższe, które zastanawiają się, czy one mają sens. Jeżeli chodzi o odbiór jednostronny, to jest to, jak się zastanowić, taka dziwna konstrukcja. Roboty wykonuję ja jako wykonawca. Następnie przechodzę niejako na drugą stronę barykady, staję z drugiej strony i nagle odbieram je jako przyjmujący te roboty. No to możecie sobie Państwo wyobrazić, że większość z nas, jeżeli sama miałaby oceniać jakość swojej pracy, no to pisałaby naprawdę piękne laurki, taki order za najlepsze wykonanie prac w historii robót budowlanych. Więc czy można te odbiory robić? Można. Czy warto? W moim odczuciu nie. Dlaczego? Przede wszystkim, no tak, w zamówieniach publicznych nie liczyłbym na to, że przepchniecie Państwo taką opcję do kontraktu. Natomiast nawet w bardziej, powiedzmy, negocjowalnych realiach to jest potężny opór przed zaakceptowaniem takiego rozwiązania kontraktowego. Wiadomo, skąd się bierze, no jest to dążenie strony zlecającej roboty do tego, żeby ona miała tę moc sprawczą, decydowała, rozdawała karty. A jeżeli stwierdzę, że to wykonawca będzie mógł odbierać, no to cóż to za rozdawanie? Więc ciężko jest to przepchnąć. A dlaczego uważam, że ten odbiór jednostronny nie jest takim must have z perspektywy wykonawcy? Z powodu, o którym już mówiłem, czyli dlatego, że o pieniądzach wykonawcy, o zapłacie jego wynagrodzenia w przypadku sporu nie decyduje tak naprawdę odbiór, a oddanie robót. A oddanie wykonawca robi sam. Więc nawet jeżeli odbioru nie będzie, ale roboty skutecznie oddałem, mogę liczyć i mogę jak najbardziej domagać się zapłaty wynagrodzenia. I w tym kontekście ja rozumiem taką rolę porządkującą takiego jednostronnego protokołu odbioru, że mamy dokument, który pokazuje zamknięcie pewnego etapu, wystawiony zgodnie z kontraktem, no to na jego podstawie sobie wystawimy fakturę. Tylko jak pochylimy się nad tym, czym tak naprawdę jest ten jednostronny protokół odbioru, to to jest oświadczenie wykonawcy jednostronne o tym, że on roboty wykonał prawidłowo i nadają się do odbioru. Czy nazwiemy sobie je jednostronnym protokołem odbioru, oświadczeniem wykonawcy o prawidłowości prac, autolaurką realizatora robót budowlanych, czy po prostu zgłoszeniem gotowości, no to efekt będzie ten sam. Także ja tu, gdzie widzę, gdzie ten papier mógłby być przydatny, to szczerze mówiąc jest księgowość, która może wyrazić życzenie, że ale to dajcie nam papier, na podstawie którego mamy fakturować. Jeżeli takiej procedury w umowie nie będzie, to ten papier wystawiałbym jednostronnie po prostu, czyli wskazując oświadczenie, że to było jak najbardziej do zrobienia i w związku z tym pieniądze mi się należą. Pytanie od pana Łukasza. A jak wygląda sytuacja z ewentualnymi roszczeniami dotyczącymi usuwania wad w przypadku braku odbioru? Jeżeli zamawiający nie przystąpi do odbioru końcowego i zgłasza wady do usunięcia, jaka jest wówczas podstawa takiego zgłoszenia? Gwarancja rękojmia raczej nie. Jeśli jest pozwolenie na użytkowanie, to chyba nie jest to również nienależyte świadczenie umownego. Czy nie jest to pułapka na zamawiającego? Panie Łukaszu, poruszył pan moment, poruszył pan kwestię, która dla mnie jest takim potężną dziurą, którą od lat inwestorzy jakoś przeskakują nad nią, nie zauważając, i na ich szczęście działa jedynie to, że sądy jeszcze tego nie zauważają. Nie rozmawiamy dzisiaj o rękojmi czy gwarancji jakości, więc nie będę się zagłębiał za bardzo, ale na etapie realizacji umowy jest przepis, który jest taką, powiedzmy, rękojmią na czas realizacji. To jest artykuł 636 Kodeksu Cywilnego, który sprawia, że jeżeli jest nieprawidłowa realizacja robót, ja jako zamawiający wzywam do zmiany sposobu, wskazując w jaki sposób to powinno być właściwie realizowane i to jest taki mój sposób korygowania jakości. Z tym, że on jest na czas realizacji. Są wyroki, które wprost przewidują, że jeżeli już odpalamy procedurę odbiorową, to to już jest za późno. Z drugiej strony jest szereg wyroków, które przyjmują, że właśnie odbiór jest momentem, kiedy rusza ta ochrona rękojmiana I rusza ochrona gwarancji jakości, jeżeli jest. No i rodzi nam się ewidentna dziura, bo jeżeli skończyłem pracę fizycznie, już jest procedura odbiorowa, to z 636, z tego wygodnego bardzo narzędzia, bo to jest ogromnie wygodne narzędzie dla wykonawcy, dla zamawiającego, zamawiający już nie skorzysta. Z drugiej strony jeszcze jest za wcześnie na rękojmię, bo jeszcze nie ma odbioru. I tutaj tak czysto prawniczo, jeżeli jest pozwolenie na użytkowanie, to panie Łukaszu, jak najbardziej mimo pozwolenia można mówić o nienależytym wykonaniu zobowiązania, bo nienależyte wykonanie zobowiązania to również mogą być wady nieistotne, które nie limitują uzyskania pozwolenia na użytkowanie, ale które usuwać trzeba. No i wychodzi na to, że w tym okienku to okej, to mogę myśleć o właśnie roszczeniach odszkodowawczych z artykułu 471, ale one z perspektywy zamawiającego są zdecydowanie mniej korzystne i mniej wygodne niż 636 na etapie realizacji, czy nie mówiąc o rękojmi, czy gwarancji jakości, które są bardzo wygodnymi narzędziami. Także tutaj wychodzi taka głupia dziura, tak naprawdę. Kolejny przykład, dlaczego warto troszkę bardziej pochylić się nad umownymi zasadami i myśleniem w ogóle o tym, jak myślimy o odbiorach, wadach, usuwaniu. Protokół odbioru wyłącznym dowodem odbioru nie jest. Jest ogromnie istotnym, najważniejszym, najczęściej się pojawiającym, ale nie wyłącznym. Zgłaszać mogę chociażby właśnie wykazywać wpisem w dzienniku budowy, że Wysoki Sądzie tutaj w takim i w takim dniu kierownik budowy wpisał, że zgłasza gotowość, roboty zostały wykonane, zgłasza gotowość do odbioru. Z tego samego dnia pochodzi pismo, w którym wysłaliśmy zgłoszenie gotowości. Tutaj wcześniej składamy protokoły zaawansowania, które pokazują, że do tego ostatnie tam protokołowanie było na 93%, więc później robiliśmy te pozostałe 7%. Tutaj w ogóle są zdjęcia pokazujące, że ta szkoła, niech to będzie szkoła, stoi, jest wszystko w porządku. Et voilà, było zrobione. Czy też korespondencja mailowa między stronami, które pokazują, że były ustalenia co do prowadzenia protokołu, co do spisania protokołu odbioru, tylko spotkanie nie doszło do skutku i tak dalej, i tak dalej. Tutaj uwaga taka kierowana do koleżeństwa prawniczego. Od tej ostatniej dużej nowelizacji KPC można zawierać umowy dowodowe. W największym uproszczeniu dogadujemy się co do tego, co będzie można, czy czego nie będzie można przedstawiać na dowód w sądzie. Jest więc podstawa prawna, żeby stworzyć konstrukcję, w której protokół odbioru jest wyłącznym dowodem odbioru. Zdarzyło mi się widywać, gorąco nie polecam.
Z jednej strony takie wikłanie się formalizmami, jeżeli nie jest jednoznacznie korzystne, w moim odczuciu jest w ogóle złym podejściem metodologicznym. To nie jest strategia, którą lubię. A znowu, czy tak naprawdę zamawiający coś na tym zyska? Według mnie nie. Wracamy do tematu tego, że zapłata wynagrodzenia uzależniona jest de facto nie od odbioru robót, a od ich oddania. Także to, że sobie zastrzegę wyłącznie, że wyłącznym dowodem odbioru jest protokół odbioru, okej, to ja sobie zabezpieczę w sądzie możliwość przed tym, że ktoś będzie mi nagle pokazywał listę świadków, czy jakieś poboczne dokumenty, maile, nie maile, z których wywodzi, że ten odbiór nastąpił. Z drugiej strony, co z tego, że on nastąpił czy nie nastąpił, jeżeli miał nastąpić, to i tak wykonawca będzie mógł domagać się pieniędzy. Także nie zakładałbym sobie takiego chomonta na kark w momencie, kiedy ono nie jest jakieś super potrzebne. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro@kancelariamroz.pl albo zadzwonić na 577 665 077. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na budowie.